Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. A w zasadzie to nie tylko w ubiegłym, ale przez ostatnie dwa tygodnie, bo zakończyliśmy właśnie turniej w Miami, a więc zakończyło się Sunshine Double, a więc zakończył się też sezon na hardzie, ten początkowy sezon na hardzie. Przechodzimy na mączkę. Tutaj oczywiście wszystkie oczy skierowane na Igę Świątek. Natomiast niestety te wszystkie oczy, które były skierowane na Igę po kapitalnym osiągnięciu, po wygraniu turnieju w Indian Wells, tutaj doznały niestety zawodu. Zmęczona, trudno grało się Idze, odpadła w czwartej rundzie w swoim trzecim meczu z Aleksandrową i to był słaby mecz, tak samo jak ten poprzedni. Tak samo do czwartej rundy doszedł Hubert Hurkacz. On po raz piąty musiał uznać wyższość Grigora Dimitrova. Ten sam Dimitrov pokonał w kapitalnym stylu Carlosa Alcaraza. Doszedł do finału, miał szansę na swoje takie, no, w zasadzie przeżywa odrodzenie na koniec swojej kariery, gra kapitalnie. Natomiast Jannik Sinner dosyć łatwo w dwóch setach, zwłaszcza ten drugi set dosyć, dosyć gładki, bez większych problemów, 6-1 w drugiej partii. A u pań fantastyczna historia Danielle Collins. Ona jeszcze niedawno przecież przeżywała ten comeback Igi na meczu w Australian Open, później tam dochodziła do drugiej rundy w turniejach na Bliskim Wschodzie, do drugiej rundy do ćwierćfinału, później też przegrana z Igą Świątek w Indian Wells, a teraz fenomenalnie zwycięstwo, pokonanie Rybakiny, największy turniej w swoim życiu, jeszcze tak wielkiego tysięcznika jeszcze nie wygrała u siebie w Stanach Zjednoczonych. Danielle Collins, fantastyczna historia Amerykanki, ale cały ten turniej był po prostu w jej wykonaniu fantastyczny. Natomiast o tym wszystkim oczywiście w tym odcinku, ale zanim do niego przejdę, to pragnę tylko przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest bookmacher Betclic z kodem. Ale zanim zaczniemy, to pragnę tylko przypomnieć, że sponsorem tego programu jest bookmacher Betclic. Z kodem TBD macie szansę na fantastyczne bonusy, także serdecznie zachęcam do skorzystania z ich oferty, a link znajdziecie w opisie tego filmu. Ale zacznę od turnieju panów. Tutaj niesamowita historia właśnie Grigora Dimitrova, który w fenomenalny sposób doszedł do finału, pokonując właśnie Alcaraza, pokonując Aleksandra Zwieriewa w trzech setach, pokonując niestety również w trzech setach Huberta Hurkacza i wydawało się od tego meczu, a może zanim do meczu Hurkacza, to też wyjdę od Grigora Dimitrova, ale od jego początków, bo początek turnieju w wykonaniu Bułgara był dosyć niemrawy. Przegrał pierwszą partię Stabilo, w drugim secie był tiebreak, w tiebreaku przegrywał już 5-2. Ze stanu 5-2 wygrał 5 punktów z rzędu, wygrał tego seta, w trzeciej partii również odniósł zwycięstwo, a w drugim meczu już nie dał żadnych szans tam z Hanfmanem, rozprawił się z nim w zasadzie 6-1, 6-0, więc w zasadzie ślad po tej słabszej dyspozycji z pierwszego meczu zaginął. Później właśnie Hubert Hurkacz i tutaj też początek spokojny. W wykonaniu Huberta po prostu utrzymywanie swojego serwisu, jedno przełamanie, 6-3 w pierwszej partii, w drugim secie tak samo 6-3, ale na konto Grigora Dimitrova też jedno przełamanie w wykonaniu Bułgara i trzeci set, tam były dwa breakpointy, w zasadzie i Hurkacz i Dimitrov mieli szansę na przełamanie. Przyszedł decydujący tiebreak i pewnie wielu z Was pamięta tę piłkę na 3-2, na drugi w zasadzie mini break wtedy w tym tiebreaku na konto Grigora Dimitrova. Idealna piłka w zasadzie na rakiecie, wydawało się, że za chwilę ten punkt zostanie skończony i niestety centymetry, ale stopa Huberta Hurkacza zahaczyła o dolną taśmę, wywołane zostało właśnie dotknięcie, punkt na konto Grigora Dimitrova i później już w zasadzie nie był w stanie Polak ani odrobić tej przewagi, a też po drodze jeszcze raz zgubił podanie, więc tutaj w zasadzie bez większych problemów wygrał Grigor Dimitrov. Szkoda, ogromna szkoda, naprawdę ogromna szkoda, bo to była największa szansa, wydaje mi się, w całym swoim dorobku, chociaż Hurkacz i tak miał już decydujące tiebreaki z Grigorem Dimitrowem, ale tutaj w tym meczu od początku naprawdę był stroną lepszą. Hurkacz cały ten turniej nie był w jego wykonaniu za dobry, bo dwie trzysetówki, ale w tych dwóch trzysetówkach ani razu nie stracił podania. Coś niesamowitego, statystyka abstrakcyjna. No ale tak, dwie trzysetówki bez straty podania. W pierwszym meczu z Szewczenką 28 asów, a więc też no, dominacja w tym elemencie. Następnie z Kordą również tam trzecia partia musiała być, też przegrany tiebreak kolejny raz. Natomiast tutaj z Grigorem Dimitrowem od początku solidne trzymanie serwisowe. Naprawdę momentami ta gra była świetna w wykonaniu Huberta. Potrafił przyspieszać, potrafił utrzymywać się też, operować przy tym trudnym slajsie Grigora Dimitrova. To też często są problemy. Taki slice w nogi to jest zawsze piłka, do której trzeba zejść nisko na nogach, do której zawodnicy mający praktycznie 2 metry wzrostu i więcej, no to trudno jest im aż tak nisko cały czas grać na takim zgięciu. Natomiast tutaj Hubert świetnie się wywiązywał, no ale końcówce znowu czegoś zabrakło. Znowu niestety, ale zabrakło returnu, bo to jest już to też Zdarzało mi się mówić nieraz, wyznacznikiem formy Huberta nie jest jego serwis, który zawsze jest świetny, ale jego return. Return, którego brakuje i niestety tutaj tak samo w całym tiebreaku oczywiście raz odebrał serwis Grigorowi, natomiast to było za mało. Tutaj można mówić, co by było, gdyby nie ten punkt, ale oprócz tego punktu przecież on stracił jeszcze dwukrotnie swoje podanie i tak, niestety, znowu kapitalne podanie, ale znowu ono nie pomaga w najważniejszym momencie, znowu w decydującej chwili to nie jest takie podanie, które daje darmowe punkty. Jeżeli patrzymy na statystyki serwisowe, to tak samo 58% pierwszego podania to nie jest za wysoko. 77% po pierwszym podaniu, ok, to jest coś, co można zaakceptować, jest to zdecydowanie taka solidna ranga, natomiast punkty po drugim serwisie to jest tylko co drugi serwis. 50% dokładnie. Dokładnie 50% to nie byłoby tak mało, gdyby procent pierwszego serwisu to było 70%, ale skoro to jest poniżej 60%, to jest druga wygrana piłka, to jest niestety zdecydowanie za mało. Tych asów tak dużo nie było, więcej ma zresztą nawet Dimitrov, więc oczywiście momentami to był kapitalny mecz. Patrzymy na statystyki zagrań kończących, ponad 40 w wykonaniu Dimitrova, 28 w wykonaniu Huberta, 20 błędów niewymuszonych i 14 błędów niewymuszonych Hurkacza. To są naprawdę niezłe statystyki. Tak? Na papierze już widać, że ten mecz jest dobry, bo jeżeli tych winnerów jest sporo, a mimo wszystko tych błędów niewymuszonych aż tak sporo nie ma, to naprawdę świadczy też o tym, że mecz miał swój poziom i momentami oglądało się go kapitalnie. Natomiast niestety po raz piąty Hubert Hurkacz zawodzi w ważnym momencie, nie jest w stanie wejść na ten swój najwyższy poziom, zagrać łatwych piłek serwisem, żeby wygrać i postawić pod presją Grigora Dimitrova. Swój największy atut, a tutaj trzy razy traci punkt, raz no nieszczęśliwie, niefortunnie, można z jednej strony powiedzieć na własne życzenie, a z drugiej strony pechowo. No, były to centymetry, tak się skończyło, po prostu Hubert ten punkt stracił. Natomiast jaka była też potem reakcja? Traci punkt i w zasadzie później stracił jeszcze raz i w zasadzie ani razu nie stworzył takiego zagrożenia, żeby właśnie Grigora Dimitrova w jakiś sposób postraszyć przy tym serwisie. To jest jego broń, to jest jego broń, którą można wykorzystywać. Niestety kolejny raz Hubert po prostu przegrywa. Po meczu z Hubertem Hurkaczem Dimitrov zmierzył się z Carlosem Alcarazem. Carlos Alcaraz też w ten sezon no, wydawało się na początku nie za dobry, później zwycięstwo w Indian Wells i byłem ciekaw, jak on sobie turniej w turniej poradzi. I podobnie jak Iga Świątek, doszedł rundę dalej, natomiast ten mecz z Grigorem Dimitrowem, zresztą na konferencji prasowej Alcaraz mówił, że czuł się jak trzynastolatek grając z Bułgarem. 6-2, 6-4, absolutna dominacja, absolutna dominacja.
Kapitalnie, naprawdę fenomenalnie zagrał Grigor Dimitrov. Dużo mądrzej, dużo cierpliwiej, mało tych błędów niewymuszonych. Często właśnie u Dimitrova to jest też taki jego mankament. Często z tym ma największy problem. Po prostu popełnia za dużo błędów, gra pięknie. To jest artysta tenisowy. Tutaj naprawdę ten jednoręczny backhand, który wrócił przez moment, no, miejmy nadzieję, że dłuższy moment, bo ja osobiście bardzo lubię Dimitrova oglądać, natomiast po wypadnięciu Tsitsipasa z czołowej dziesiątki nie mieliśmy nikogo, kto gra jednoręcznym backhandem w czołowej dziesiątce rankingu ATP. No teraz Dimitrov wrócił, jest na miejscu dziewiątym, więc ten jednoręczny backhand również na chwilę przynajmniej zagościł z powrotem. Natomiast w takiej formie Dimitrova oglądać to jest coś fantastycznego. Niestety po tym zwycięstwie wygrał jeszcze z Aleksandrem Zwieriewem. Tutaj też niesamowite, bo jednak Dimitrov też znany jest z tego, że potrafi przegrywać wygrane mecze, potrafi nie dowozić w ważnych momentach, a tutaj też to był trudne spotkanie, bo pierwszy set wygrany, drugi przegrany po tiebreaku i w trzeciej partii 6-4 wziął taki, bo jednak kiedy przegrywasz seta po tiebreaku, a już masz w zasadzie, jesteś o krok od zamknięcia meczu, to zawsze jest trudne, zawsze jest niewygodne. Natomiast udało się i obronić breakpointa w trzecim secie i przełamać Zwieriewa w tym lakostowskim siódmym gemie, dowieść swój serwis do samego końca. To jest oczywiście ogromna, ogromna wartość i tym samym Dimitrov zameldował się w finale, gdzie zmierzył się z Jannikiem Sinnerem, który przed tym spotkaniem miał 21 wygranych w tym sezonie, jedną przegraną. Wydawało się, że Sinner to jest też zawodnik, który po prostu w pewnym momencie wydawało się w zeszłym sezonie jeszcze nawet, że to będzie zawodnik, który jednak ten rozwój jest gdzieś zahamowany. Też i po Wimbledonie, w którym tak łatwo przegrał z Nowakiem Djokoviciem, że doszedł, miał bardzo łatwą drabinkę. Wydawało się, może to jest ten moment, kiedy Sinner powalczy ze starszym Djokoviciem, który już ma przecież tyle meczów w nogach, który przecież w końcu musi ustąpić. A tutaj były bardzo proste trzy sety, w zasadzie bez walki w ważnym momencie. Od tego czasu Jannik Sinner wchodzi na coraz wyższe obroty, kapitalna końcówka tego zeszłego sezonu, ale ten początek jest po prostu abstrakcyjnie wybitny wręcz. Niesamowicie. Teraz zaczął z Vavassorim, później Griekspoor. Tam akurat było trudno w trzech setach, ale odrobił też stratę, bo przegrał pierwszą partię, następnie O'Connell, Machacz. To do półfinału naprawdę droga bardzo sprzyjająca, bardzo łatwa, a później Daniil Miedwiediew. I tu wydawało się, że tu, a może właśnie, może tutaj będzie w jakiś sposób miał no, zadanie na pewno utrudnione, ale tu może się jego przygoda w Stanach zatrzymać, a tutaj 6-1, 6-2. Ten bilans head to head ze sobą. Miedwiediew Sinner to jest najlepszy dowód na rozwój Sinnera, bo pierwsze 6 meczów, które ze sobą rozegrali Miedwiediew z Sinnerem, 6-0 na konto Daniła Miedwiediewa. 6 pierwszych meczów wygrał Rosjanin, a 5 kolejnych od tego siódmego meczu aż do teraz zwycięsko z rywalizacji wychodzi Jannik Sinner. Niesamowite to odwrócenie z karty. Widać, że jednak ten tenis Sinnera się niezwykle rozwinął, bo też Miedwiediew jest często zawodnikiem, na którym można też patrzeć, jak zawodnicy się rozwijają, w jaki sposób ich tenis ewoluuje, no bo Miedwiediew to jest zawodnik, który jest genialnym defensorem, naprawdę fantastycznym, który świetnie trzyma swój serwis, który może nie jest zawodnikiem niezwykle jak urozmaicającym swoje mecze, swoje zagrania, natomiast tutaj trzeba zagrać praktycznie bezbłędnie, żeby Miedwiediewa pokonać. Sinner tak zaczął grać. Sinner zaczął grać po prostu niezwykle dobrze. Pojawiły się oczywiście głosy, że taki regent Djokovicia, który gra niby ładnie, niby skutecznie, ale to nie jest takie coś porywającego. Natomiast ja uważam inaczej. To są naprawdę zagrania kapitalne. Te zagrania, które on gra, to nie jest czasami taki tenis jak Alcaraz potrafi zagrać tenis, który porywa tłum. Tutaj też trzeba, wydaje mi się, znać trochę bardziej na tenisie, żeby niektóre z tych kapitalnych zagrań kątowych, zagrań, tych wymian, które wytrzymuje, żeby je bardziej docenić. To nie są często takie spektakularne zagrania. Natomiast jest to po prostu zawodnik wybitny, absolutnie w tym momencie numer 1 na świecie, ale nie numer 1, a numer 2, jeżeli chodzi o to, w jakich pozycjach widnieje w rankingach, jak długo nie wiadomo. Natomiast kiedy w zeszłym roku Carlos Alcaraz mówił, że Jannik Sinner będzie numerem 1 w tym roku, to była odważna teza. Wydawało się, czy to numer 1, no może w trójce, ale teraz już jest drugi. Alcaraza prześcignął i w zasadzie zmierza po Nowaka Djokovicia, a Djokovic, który rozstał się w tym tygodniu z Goranem Iwanisewiciem, nieprawdopodobne też taka decyzja nieoczekiwana. Widać, że jednak Djokovic cały czas chce zmiany, chce walczyć, też to jest taki sygnał wysłany do tych młodych, do Sinnera i Alcaraza, przede wszystkim do nich, że on jeszcze nie zamierza schodzić ze sceny. To nie jest tak, że on tutaj sobie zrobi ciepłą emeryturkę, sztab, z którym sobie już będzie pracować te parę lat, parę sezonów pewnie, być może nawet bardziej 2 niż 4. Natomiast tutaj też pokazuje, dalej chce zmiany, dalej chce czegoś nowego. Jak to się zakończy, zobaczymy, bo wchodzimy na turniej na mączce, więc też trochę inaczej to będzie wyglądało. Natomiast no tutaj Jannik Sinner gra po prostu fantastycznie. Rozbity najpierw Miedwiediew, później też zdecydowane zwycięstwo nad Grigorem Dimitrowem, kapitalne zwycięstwo.
To też zwłaszcza od połowy pierwszego seta, to taki koncert, w zasadzie lekcja tenisa trochę. Grigor Dimitrov czasami no, piękne zagrania. Myślę, to 5 zagrań to można by 4 zagrania Dimitrova obsadzić, ale co z tego, kiedy kolejne dwa zagrania po kapitalnym backhandzie po linii, następne dwa zagrania to są po prostu piłki wyrzucone, a Jannik Sinner po prostu cały czas agresywnie, mocno z linii końcowej, nie zwalnia tempa, gra równo, po prostu zawodnik, który może być dominatorem również tego tenisa. To jest, mówiło się też o tych warunkach fizycznych, że przecież Jannik Sinner taki jest drobny, on też cały czas jakieś skurcze, nie wytrzymuje długich meczów i od tego czasu w zasadzie wszystkie takie tezy, teorie o tym, że to jest jednak zawodnik, który się nie rozwija, które też nie były nieuzasadnione, nie mówię w tym aspekcie, że to były jakieś opinie wyssane z palca, bo one miały też konkretną podstawę. Natomiast chcę zwrócić uwagę, w jaki sposób Jannik Sinner zmienił swoją dyspozycję, ale też właśnie w kontekście fizycznym, w kontekście swojej właśnie takiej regularności w grze. To jest coś naprawdę imponującego, niesamowitego. No i tak się zakończył turniej panów, ale przecież był turniej pań, nie mniej ważny, również 1000 punktów i również z kapitalną historią, bo tam Danielle Collins w ostatni sezon w karierze i ma swój największy tytuł w życiu. Być może to też będzie w jakiś sposób taka motywacja dla Grigora Dimitrova, który no, też pewnie już na pewno mniej niż więcej ma tych lat kariery i on pewnie też gdzieś tam ma tę metę przed swoimi oczami. Natomiast widzieć taką Danielle Collins, która jeszcze niedawno grała nieprzekonująco, nie widać było Danielle Collins jako finalistkę Australian Open, jako zawodniczkę, która przecież no, osiągała wiele, natomiast nigdy takich wielkich turniejów nie wygrała i to mniej więcej też kasus Grigora Dimitrova. Natomiast 30-latka dopiero, więc ona też jeszcze tak naprawdę parę lat dobrych mogłaby pograć. Być może taki turniej w Miami też będzie miał swój wpływ na decyzję, bo być może też wyśle sygnał Collins, że jeszcze przecież parę tych lat może pograć na takiej dyspozycji, ale tutaj Pera, Potapowa, Awanesian, Chrystea, Caroline Garcia, Aleksandrowa i Rybakina. Jeden stracony set i to set w pierwszym swoim meczu, pierwszy set w turnieju, to jest też często w ogóle podobny kasus. Podobnie było z Grigorem Dimitrovem. Tutaj też pierwszy set, ale też Pera, ale po tym secie przegranym 3-6 to 2-6, 2 razy 6-1 i później już w zasadzie dominacja z każdą następną zawodniczką. No, to w zasadzie jest naprawdę potężnie. W finale zmierzyła się z Jeleną Rybakiną i to jest też ciekawe, bo wydawało się, że przecież Jelena Rybakina, Kazaszka, zawodniczka, która jest W genialnej formie. Zastanawiałem się, jak ona wytrzyma trud tego sezonu, bo narzuciła sobie ogromne, gigantyczne tempo. Z Indian Wells musiała się wycofać, straciła przez to 1000 punktów, więc to też jest coś bardzo, no trzeba na to zwrócić uwagę. Natomiast jak ważne jest planowanie meczu, to też jest coś niesamowitego. Zły początek sezonu, no bo przecież tam odpadnięcie już w drugiej rundzie na Australian Open, ale później tak, wygrana Abu Dhabi, przegrana w finału w Dosze i później przyjeżdża na tysięcznik w Dubaju, dwie trzysetówki, w zasadzie dwie dwusetówka z Azarenką, bo ona tam skreczowała, trzysetówka pamiętna z Magdaleną Fręch, nie wyszła do spotkania z Paolini. Na Indian Wells niestety już nie mogła zagrać i teraz zagrała w Miami do finału. Finał przegrała w dwóch setach. Na ile to było zmęczenie? Wydaje się, że już tutaj zmęczenie nie miało wielkiego znaczenia. Po prostu Collins zagrała świetnie, obroniła 10 z 11 breakpointów. Fantastycznie, naprawdę fantastycznie. W tenisie pań często przecież te przełamania się sypią, często dużo jest takich strat w ważnym momencie, ale tu Collins, która też przecież, no i też widzieliśmy chociażby na Australian Open, ma też problem z domykaniem meczów, ma też czasami taki problem natury mentalnej. Tutaj Danielle Collins zagrała po prostu fantastycznie, wytrzymała to. 4 z 7 obronionych breakpointów Rybakiny, 10 z 11 Collins, a wydaje się, że w starciu mentalnym Rybakina Collins, to Collins nie ma szans wyjść zwycięsko, ale wyszła. Wyszła zwycięsko, też świetny ten pierwszy serwis, jeszcze lepszy niż u Rybakiny. Bardzo dobry, fantastyczny. Więc tutaj naprawdę świetna, świetna historia. Świetnie się to ogląda też, tę radość Danielle Collins po zwycięstwie, po największym triumfie w swojej karierze. Dwusetówka, w zasadzie tak jak no mówię, od tej straty pierwszego seta w turnieju to już w zasadzie żadnego seta nie przegrała. Cały czas 2-0. Tutaj też 7-5, 6-3. Wytrzymuje na serwisie, wytrzymuje mentalnie. W ostatnim gemie meczu to też przecież tam to 6-3, ale to jest tylko jedno przełamanie, było 5-3 i miała dwa breakpointy, przecież Rybakina wszystko to wyciągnęła Danielle Collins. Naprawdę świetna, świetna historia. Jestem ciekaw, no właśnie, czy Rybakina nie płaci też swojej ceny za takie, nie wiem czy nierozsądne, natomiast no jednak jeżeli masz dwa tysięczniki, które trwają tydzień w tydzień, to jechanie wcześniej na 500 to jest no, odważna, odważna rzecz. I tak niestety musiała, no podjęła taką decyzję po wygraniu w Abu Dhabi, no musiała 2 dni później grać już w Dosze, a później znowu wrócić do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, do Dubaju. Było sporo, no na pewno 3 tygodnie grania to jest potworna dawka.
Czy to jest też coś, co będzie się odbijało? Zobaczymy. Wydaje się, że ona przecież fizycznie jest świetna. Nie kleczuje, nie jest zawodniczką, która właśnie często ma tego typu kontuzje, ale takie przemęczenie może też po prostu się odbijać na formie. Trzeba na to zwracać uwagę, trzeba też obserwować, no bo świetnie, świetnie wiele punktów zdobyła przed Sunshine Double, no ale przecież Indian Wells to tam 1000 punktów niestety musiała sobie odliczyć z rankingów. No i oczywiście jeszcze na sam koniec dwa słowa o Idze Świątek, bo ona po prostu zagrała słaby turniej i to też się będzie zdarzać, to też jest normalna, normalna rzecz. Nie ma co też załamywać rąk, bo zagrała świetny turniej wcześniej, pojechała na kolejny. To też pokazuje, jak czasami też się wydawało, bo w zeszłym roku nie zagrała w Miami. Czasami Iga tak omija też te turnieje, gra nie mało, natomiast Iga też jest zawodniczką, której zdarza się te turniej najzwyczajniej w świecie pominąć i to jest też normalne, to też jest zupełnie dobre. Myślę, że też Miami pokazuje, dlaczego tak się dzieje. Okej, Camila Giorgi pierwszy mecz 6-1, 6-1, ale to nie była zawodniczka, która jest w stanie w jakikolwiek sposób zagrozić Idze Świątek. Jeżeli Giorgi nie wejdzie na wysoki poziom, na swoje najlepsze, w zasadzie najlepszą dyspozycję, na jaką ją stać, a tak było, bo nie był to jakiś wybitny mecz w wykonaniu Włoszki, to posłała 9 podwójnych błędów serwisowych, miała 26% wygranych piłek po drugim serwisie, a i tak miała 4 breakpointy. Z wszystkich wyszła zwycięsko Iga Świątek, natomiast no, to też pokazuje, że jednak to nie była aż taka dominacja, jak wygląda na papierze. A później Linda Noskowa, znowu kolejny raz, to taka trylogia, można by powiedzieć, z Lindą Noskową. Przegrała pierwszą partię i też seta, który wydaje się, że miała już, no, trudno było tego seta przegrać. Dwa razy prowadziła z przełamaniem, dwa razy odrabiała straty Noskowa, miała swoją piłkę setową, Iga Świątek również przegrała w tym miejscu. Później miała 5-1 Iga Świątek w drugim secie i miała piłkę na po 5 później Noskowa, ale wyciągnęła to, była w stanie odrobić straty. Później w trzeciej partii też miała przewagę przełamania Iga, natomiast kiedy serwowała na zwycięstwo, to tam wyszła ze stanu 0,40 kapitalnie, 5 pierwszych serwisów z rzędu, grała świetnie naprawdę od tego stanu 0,40, natomiast to też pokazywało, że gra po prostu słabo. To jest podobny też właśnie nawiązywałem już 2 czy 3 razy w tym podcaście do tego meczu z Danielle Collins, co też od razu się rzuca ten mecz z Australian Open, kiedy wydaje się, że okej, zagrała kapitalny comeback, zrobiła kapitalny comeback, ale co dalej? No i dalej był mecz z Aleksandrową, który w zasadzie można sobie o nim zapomnieć, bo to jest dokładnie taki sam mecz, taki sam wynik jak Carlosa Alcaraza z Dimitrovem, 6-4, 6-2. Bardzo słaby mecz Igi Świątek, bardzo dużo niewymuszonych błędów tam, z Noskową ponad 30 niewymuszonych błędów z forehandu, podobnie z Aleksandrową. Po prostu bardzo słabe spotkanie, natomiast To też będzie się przydarzać i to też jest normalne. Dobrze, że to się skończyło po 3 meczach, Iga wróciła, może się przygotowywać do mączki, nie ma co się też załamywać, bo po prostu to takie mecze będą się zdarzać. Aleksandrowa też dużo dalej nie doszła, no ona po zwycięstwie ze Świątek w kapitalnym mecz z Pegulą, 3 sety, natomiast później porażka z Danielle Collins, która tak jak już mówiliśmy, ten turniej wygrała. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to by było na tyle. Zwycięstwo Collins, drugie miejsce Sinnera, czwarte rundy Polaków. Na tym kończymy zmagania na kortach twardych. Przenosimy się na mączkę, jak tam będzie, czy będziemy świętować polskie triumfy. Przede wszystkim na pewno w wykonaniu Igi Świątek, ale dla Huberta Hurkacza to też jest zawsze ważny moment sezonu, bo to w zasadzie tutaj jest taki moment, kiedy na niego nie ma żadnej presji. Kiedy jest gra na trawie, wszyscy oczekują świetnych wyników. Na hardzie podobnie, natomiast tutaj na mączce każdy dobry rezultat będzie przyjmowany z zaskoczeniem, miłym zaskoczeniem i oby takich miłych zaskoczeń nam ten sezon na mączce doświadczył. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!